A, proszę, proszę. Jakiś taki zestawik bym ojebał, powiem wam. No taki zestawik. Jaki zestawik mógłbym ojebać, widzowie? Macie jakiś... Jakie są wasze ulubione zestawy z Maczka? Weźcie coś po ten, poradźcie. Mak zestaw jaki? Takiego Happy Meala bym oje... O kurwa! Robimy to, widzowie? Happy Meal? Kurwa, widzowie! Zamawiam dwa Happy Meale i zobaczymy, jakie zabawki będą. <laughs> To jest kurwa to. <laughs> Bóg. Dobra. Widzowie. <laughs> Dobra, widzowie, słuchajcie. Jest sprawa. Musicie mi pomóc w wyborze. Dobierz wymagane. Cząstki jabłka z winogronami, kubuś mus. Po kubusiu będę srał na pomarańczowo. Po cząstkach jabłek z winogronami po prostu będę srał. Kubuś. Dobrze, podoba mi się to. <laughs> Kolejny dodatek do wyboru, widzowie. <laughs> Ja pierdolę, nie wiem, że to robię. Marchewki, małe frytki. Powiem szczerze, ojebałbym wo- wolę małe frytki. Bo to już będzie kurwa kombo, jak marchewki wlecą. Fryty, dziękuję. Uwaga, wymagany napój. O kurwa, widzowie, pog! Pog! Słuchajcie tego, słuchajcie tego, słuchaj, ale słuchaj, słuchaj. Wybierz napój, wymagane. Woda mineralna gazowa na pół litra, niegazowa na pół litra, sok jabłkowy zero dwa, sok pomarańczowy zero dwa. Szejki są w zestawie. Mamy czekoladowy, waniliowy, truskawkowy, no i tam cola, cola zero, Fanta, Sprite, Lipton Ice Tea. Yy, ja bym wybrał szejka czekoladowego. Wybierz zabawkę lub książkę. Kurwa, co ja do szkoły chodzę? Zabawka jeden. Idziemy kurwa w, w, w żywioł. I kolejny też cheeseburger będzie. Też kubuś mus, małe frytki. Cztery. Jeden i cztery zabawki wybieram. Ależ przypadek. Łącznie czternaście. Kurwa, trzeciego też wezmę. Wezmę trzy. <laughs> Kurwa, ale to... Słuchajcie, jak to creepy będzie wyglądało, jak to creepy będzie wyglądało, jak gość <laughs> wyciągnie z torby trzy Happy Meale i odbiera je dwumetrowy gościu. Dziękuję, do widzenia. Ja tylko po zabawki. Kubuś mus, małe frytki, kolejna woda niegazowana, bo jeden shake mi wystarczy. I zabawka sześć. No, takie byście kurwa oceny chcieli mieć, gnoje zajebane, nieuki pierdolone. Dobrze, dobrze. Nie dziękuję, już nic więcej nie chcę. Opcja dostawy jest. Trzy cheeseburgery, trzy razy małe frytki. Ale to będzie kalorii, kurwa. Ale zrobię speedrun, kurwa, na trzech cheeseburgerach. I myk zamówienie. No i to mi się podobie.